Witam, nazywam się Krystian Nowak. Pracuję w portalu Rampa, pokonujemy bariery. Nagrywamy filmiki motywacyjne, prowadzimy szkolenia i ogólnie pokazujemy, jak pomimo niepełnosprawności można normalnie żyć. Dla mnie bycie człowiekiem bez barier to znaczy normalnie żyć i dostosowywać sobie życie tak, pomimo swojej niepełnosprawności, żeby te wszystkie bariery, które napotykamy w życiu codziennym, nie miały aż tak dużego znaczenia i osiągalibyśmy cel, który sobie codziennie wyznaczamy, bo można powiedzieć, że osoba z niepełnosprawnością ma codziennie jakieś małe swoje cele, które próbuje realizować, przynajmniej ja tak mam i mówię to z własnego doświadczenia.